Herzlich willkommen bei den Fränkischen Rohrwerken.
Fränkische wita Państwa serdecznie.
Wir möchten Ihnen heute in dem folgenden Video die einfache Montage des Profi-Air Lüftungssystems näher bringen.
Przedstawiamy film, który przybliży Państwu montaż systemu wentylacji Profi Air.
Bei dem Profi Air Lüftungssystem gibt es zwei verschiedene Varianten, Profi Air Classic und Profi Air Tunnel.
System Profi Air obejmuje dwa rozwiązania: Profi Air Classic i Profi Air Tunnel.
Und beginnen möchten wir mit der Tunnelvariante.
Zaczynamy od systemu rur płaskich Tunnel.
Zu Beginn befestigen wir den Profi Air Tunnelverteiler an der Wand.
Najpierw mocujemy rozdzielacz płaski Profi Air Tunnel na ścianie.
Alle benötigten Anschlussöffnungen werden mit einem Hammer ausgeschlagen.
Otwarcia potrzebne do podłączenia przewodów wybija się młotkiem.
Die ausgebrochenen Bruchstücke müssen anschließend entfernt werden.
Wyłamane fragmenty muszą zostać usunięte z wnętrza rozdzielacza.
Jetzt wird der Verteilerkasten wieder verschlossen, um anschließend mit der Rohrmontage zu beginnen.
Teraz skrzynka rozdzielacza zostaje z powrotem zamknięta, żeby można było rozpocząć podłączanie przewodów. Do rozdzielacza należy doprowadzić rury Profi Air Tunnel o odpowiedniej długości i następnie ostatecznie precyzyjnie je dociąć.
Die benötigte Menge des Profi Air Tunnelrohres wird einfach durch Anlegen ermittelt und anschließend abgeschnitten. Die Verbindung zwischen dem Profi Air Tunnelrohr und dem Verteiler wird über ein Dicht- und Verbindungselement hergestellt.
Właściwe połączenie rury Tunnel z rozdzielaczem gwarantuje element uszczelniająco-łączący. Każde połączenie zabezpieczamy klamrą mocowaną do podłoża.
Die Verbindung wird mit der Profi Air Fixierklammer arretiert.
W ten sam sposób łączy się rury z podejściami pod anemostaty.
Die Verbindung mit dem Ventilanschlussteil wird genauso hergestellt wie im Verteiler zuvor. Für enge Baustellensituationen bieten wir ein umfangreiches Formteilsortiment an, welches mit dem Dicht- und Verbindungselement zusammengeschickt wird.
Jeżeli podczas montażu rur brakuje miejsca na swobodne układanie łuków, można skorzystać z kształtek, których asortyment jest w ofercie Fränkische bardzo szeroki. Wszystkie kolana i przejściówki montuje się z użyciem elementów uszczelniająco-łączących.
Okay, nochmal. Und bitte.
Nachdem alle Profi Air Tunnelrohre angeschlossen sind, stellen wir mittels des Profi Air Ovalkanals die Verbindung zum Lüftungsgerät her.
Gdy już wszystkie rury są podłączone, rozdzielacze możemy połączyć z centralą rekuperacyjną za pomocą systemu kanałów Oval, a następnie rur I S O.
Kommen wir nun zur zweiten Verteilervariante, dem Profi Air Classic Plus Verteiler, den es in drei verschiedenen Ausfertigungen gibt, mit fünf, zehn und fünfzehn Anschlüssen.
Przechodzimy teraz do drugiego rodzaju rozdzielaczy. Są to rozdzielacze Profi Air Classic Plus, które oferujemy w trzech rozmiarach z pięcioma, dziesięcioma i piętnastoma podejściami dla rur okrągłych.
Der Profi Air Classic Plus Verteiler kann an der Decke oder Wand montiert werden.
Rozdzielacz Profi Air Classic Plus można montować na ścianie lub na suficie.
Wir empfehlen, ihn möglichst nah an die Profi Air Classic Rohre zu installieren.
Zalecamy zamocowanie rozdzielacza możliwie jak najbliżej końcówek rur Profi Air Classic.
Als nächstes erfolgt das Öffnen der Verteileranschlüsse.
Następny krok to otwarcie odpowiednich otworów w rozdzielaczu.
Nun werden die Verteileranschlusskupplungen installiert.
Teraz mocujemy złączki podłączeniowe do rozdzielaczy.
Anschließend entfernen Sie die Hygienekappen aus den Profi Air Classic Rohren
Następnie z rur zdejmujemy zaślepki, które założono wcześniej ze względów higienicznych.
und bringen das Rohr in die gewünschte Länge.
Przycinamy rury na odpowiednią długość.
Nun wird der Dichtring auf die zweite Rille aufgezogen
Nakładamy uszczelkę na drugi rowek od końca rury.
und das Rohr in die Anschlusskupplung.
I wpinamy rurę w złączkę podłączeniową.
Als nächsten Schritt möchten wir Ihnen die Installation des Lüftungsgerätes Profi Air näher bringen.
Teraz zaprezentujemy Państwu montaż rekuperatora Profi Air Touch.
Dazu gibt es zwei Befestigungsmöglichkeiten, einmal bodenstehend über die Bodenkonsole oder eben, wie jetzt im Video gezeigt, über die Wandschiene an der Wand befestigt.
Mamy do wyboru dwa sposoby mocowania urządzenia. Albo na podłożu za pośrednictwem zestawu do montażu w pozycji stojącej, albo na ścianie przy pomocy szyny do mocowania w pozycji wiszącej, co właśnie demonstrujemy.
Bei der Installation der Wandschiene sollten Sie darauf achten, dass das Lüftungsgerät mindestens zweihundert Millimeter Unterkante über dem Boden montiert wird, um anschließend den Kondensatsiphon installieren zu können.
Przy montażu na ścianie należy przewidzieć pod centralą minimum dwieście milimetrów wolnej przestrzeni, żeby zmieścił się syfon odprowadzenia kondensatu.
Zur Befestigung der zweiten Wandschienenhälfte entfernen Sie einfach die Schrauben auf der Rückseite und ersetzen diese durch die mitgelieferten Schrauben.
Zanim przymocujemy drugą część szyny, musimy usunąć śrubki znajdujące się na tylnej ściance centrali i zastąpić je śrubami dostarczonymi w zestawie do montażu ściennego.
Um das Gerät anschließend ausrichten zu können, schrauben Sie dazu die Gummipuffer noch in die Gitter.
Prawidłowy montaż centrali wymaga nałożenia na gwinty podkładek gumowych, które tłumią drgania powstające podczas pracy urządzenia.
Das vorbereitete Gerät hängen wir jetzt in die Montageschiene an der Wand ein.
Tak przygotowaną centralę wieszamy na listwie zamocowanej na ścianie.
Nach der Installation des Lüftungsgerätes montieren Sie den Kondensatsiphon.
Po zakończeniu montażu do urządzenia należy podłączyć syfon odprowadzenia skroplin.
Als letzten Schritt unseres Montagevideos möchten wir Ihnen das Ablängen der Ventilauslasskörper äh, mit Hilfe eines ähm, Venticutters näher bringen und im Anschluss ein Abluftventil installieren.
Ostatnią czynnością tej filmowej instrukcji jest skrócenie podejścia pod anemostaty i kratki wentylacyjne przy użyciu pilarki i montaż widocznych elementów stanowiących zakończenie kanałów wentylacyjnych w pomieszczeniach.
Kommen wir nun zur Installation des Profi-Air Abluftgitters oder Zuluftgitters, das Sie hier auf der geöffneten Wand jetzt installieren können.
Nawiewy i wywiewy można realizować poprzez anemostaty lub kratki wentylacyjne. Zaczynamy od montażu kratki w przygotowanym podejściu w ścianie.
Bei der Verwendung des äh, Profi Air Gitters als Zuluft benötigen Sie keine Abluftfilter.
Jeżeli kratki pełnią rolę nawiewów, filtry są niepotrzebne. W przypadku wywiewów zalecamy zakładanie filtrów.
Wenn Sie es als Abluftventil einsetzen, äh, empfehlen wir, die Filter für Lüftungsgitter zu verwenden.
Neben der Variante zu den Lüftungsgittern gibt es natürlich bei Profi Air auch äh, Lüftungsventile in der Dimension hundertfünfundzwanzig.
Wszystkie anemostaty systemu Profi Air przystosowane są do montażu na skrzynkach rozprężnych o średnicy stu dwudziestu pięciu milimetrów.
Äh, ist ähnlich zu installieren wie das Lüftungsgitter.
Podobnie jak w przypadku kratek, na anemostatach wywiewnych stosujemy konieczne filtry.
Bei einem Abluftventil empfehlen wir, äh, einen Abluftfilter mit aufzuziehen.
Dla anemostatów nawiewnych nie są one potrzebne.
Beim Zuluftventil wäre das nicht nötig.